Zmarszczki mimiczne pojawiają się u każdego z nas, niezależnie od wieku, niezależnie od stosowanej pielęgnacji, w wyniku załamania się skóry nad kurczącym się mięśniem. Początkowo one są dynamiczne, a więc widoczne jedynie przy naszej mimice, z czasem mogą ulec utrwaleniu, tworząc na naszej skórze zagłębienia. Część z nas zadaje sobie pytanie, czy zmarszczek mimicznych da się uniknąć? Tak, należałoby przestać się uśmiechać, zastanawiać, złościć. A więc nasza twarz przestałaby wyrażać jakiekolwiek emocji. Ale chyba nie o to nam chodzi. Dlatego z pomocą przychodzi nam medycyna estetyczna i stosowana od ponad 30 lat toksyna botulinowa. Toksynę botulinową stosujemy u osób ze zmarszczkami mimicznymi, które nie uległy jeszcze utrwaleniu, a więc jest to zabieg, który może być wykonywany również u osób poniżej 30 roku życia. Toksyna botulinowa powoduje osłabienie działania mięśni, dzięki czemu na naszej skórze nie tworzą się załamania. Często pacjenci obawiają się, że po zastosowaniu toksyny botulinowej ich twarz nie będzie wyrażała żadnych emocji i będzie ona unieruchomiona. Nie jest to prawdą, ponieważ my tak dobieramy dawki toksyny, aby osłabić działanie mięśnia, a nie całkowicie go wyhamować. Efekt działania toksyny botulinowej na naszej twarzy utrzymuje się od 4 do 6 miesięcy, jednak po zaprzestaniu jej działania na naszej skórze nie od razu pojawiają się zmarszczki mimiczne, ponieważ toksyna działa w pewien sposób profilaktycznie i my oduczamy się pewnych ruchów, dzięki czemu na naszej twarzy nie utrwalają się linie. Toksyna botulinowa jest substancją, która jest wykorzystywana nie tylko w leczeniu zmarszczek mimicznych, ale również do leczenia bruksizmu, do leczenia migrenowych bólów głowy oraz leczenia nadpotliwości. Jeśli nie lubisz bądź przeszkadzają Ci kurze łapki, zmarszczki podłużne czy poprzeczne na Twoim czole, to zapraszamy do Kliniki Elite w celu wykonania zabiegu z zastosowaniem toksyny botulinowej.